Dobrze ci?
Czy mi dobrze? Mi jest bardzo dobrze. Mi jest zawsze bardzo dobrze. Mi jest wspaniale, a tobie? <laughs> Mi jest wspaniale, ciekawe.
Mi jest bardzo dobrze.
Jeżeli mnie tylko widać, to jest mi wspaniale. No. Fajnie mi, nie? Fajnie ci?
<laughs> Fajnie mi.
<laughs> Mi też jest bardzo fajnie. E, witamy Was, kochani, witamy Was, drodzy szczęściarze, z takiej pięknej scenerii, która jest dosłownie piętnaście minut drogi od nas. E, fantastyczne miejsce, mamy zamiar tutaj przynieść namiot i spędzić fajnie noc, ale nie o tym chcieliśmy powiedzieć. Dzisiaj e, chciałam Wam na szybko powiedzieć, nie mam co prawda e, ze sobą niczego takiego, ale em, chciałam Wam powiedzieć o tym, że jeżeli kiedykolwiek ma, mielibyście e, lub macie problemy skórne, to znaczy chodzi o grzybicę paznokci u rąk albo u stóp, to są na to fajne sposoby i jest kilka fajnych sposobów. E, jednym z tych sposobów jest aloes. Można sobie bezpośrednio taki aloes przeciąć i dokładać ten sok, który jest w środku, ten miąższ, na tam, gdzie macie grzybicę. Ewentualnie możecie zrobić napar, podgotować to trochę i moczyć sobie palce, ewentualnie u stóp, tak? Drugim sposobem to jest czosnek. Bierzecie czosnek i jeżeli macie takie coś, co ściska czosnek, wiecie o co chodzi, taki, taki wkładacie ząbek, <laughs> przeciskacie i jest tylko miąższ i ten miąższ po prostu sobie kładźcie, taki przeciśnięty czosnek. Ja wiem, że to będzie szczypać, to na pewno boli, ale gwarantuję Wam, że Wam to zniknie. Dlaczego nakręcam ten odcinek? Ponieważ dwie osoby całkiem niedawno właśnie pytały się, a o tym dowiedziałam się od mojej mamy. Moja mama prawdopodobnie od swojej mamy, więc to taka jest, jakby to powiedzieć, babcina, prababcina wiedza. I, i ten czosnek również, jakby to powiedzieć, wypala i bakterie i, i po prostu działa, tak? Także możecie sobie nakładać na, na paznokcie, na, czy, czy u rąk, czy u stóp, tak? I kolejnym sposobem to jest rozmaryn, moi drodzy. Rozmaryn również działa bardzo dobrze. Możecie sobie wziąć trzy łyżeczki rozmarynu. E, najlepiej, żeby to było z domowej apteki, że tak powiem, czyli możecie sobie nawet kupić nasiona, żeby Wam wyrosło, a jak nie, no to, to kupcie po prostu w sklepie albo roślinkę, albo kupcie sobie w torebkach e, i, i trzy łyżki, e, zalejcie wrzątkiem I po prostu sobie moczcie stopy albo, albo, albo palce, tak? No oczywiście nie we wrzątku, oczywiście, że nie we wrzątku, tylko w, w już lekko przestudzonym. Um, jeszcze co może być? Na pewno jeszcze jest um, liście, liście z orzecha włoskiego również e, połączone z jaskółczym zielem, to też możecie stosować na kurzajki. O jaskółczym zielu akurat nie wiedziałam do niedawna. E, powiedziała mi o tym e, chyba Anna, o ile się nie mylę, Anna na YouTubie e, rok temu, jak nakręciłam o mniszku. E, zapytałam się mojej mamy i rzeczywiście tak jest. No jakoś, nie wiem, nie miałam kurzajek, to po prostu nigdy w życiu ta wiedza jakoś nie była mi za bardzo potrzebna, bo to zazwyczaj jest tak, że jeżeli coś nas dosięga, jakaś choroba, no to wtedy się dowiadujemy, no i możemy tą wiedzę przekazywać dalej, tak? Akurat Zuzia miała niedawno kurzajki i Daniel też, więc mogliśmy, mogliśmy to zastosować i rzeczywiście to pomogło bardzo szybko. Są, jakby to powiedzieć, jeżeli zmieszacie na przykład liście z orzecha włoskiego, trzy takie gałązki i do tego dodacie trochę ziela właśnie, jaskółczego ziela i to zagotujecie, to takim naparze właśnie warto moczyć i stopy, i, i dłonie, ewentualnie taki świeży możecie sobie dołożyć do kurzajek. No ale dzisiaj tak samo właśnie o, o grzybicy i na grzybicę, tak jak mówię, trzy podstawowe rzeczy, czyli, czyli aloes, e, czosnek i e, rozmaryn, tak, i rozmaryn. Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie pod spodem. Ja na pewno, jeżeli będę miała czas, to Wam odpowiem i proszę Was, tylko się nie denerwujcie, jeżeli odpowiadam na przykład za parę dni, ponieważ kiedy jestem w ciężarówce, no to jest to ciężko e, z czasem i ja też pracuję po piętnaście godzin, więc jest naprawdę ciężko czasami, żebym e, ze wszystkim podołała, także czasami jest to dłuższy czas, ale ja postaram się każdemu odpisać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie, zawsze chętnie Wam odpowiem. No i tyle. I my będziemy teraz tutaj delektować się tym pięknym miejscem. E, chciałyśmy się tutaj wykąpać, ale na razie, jakby to powiedzieć, e, nie możemy jeszcze mm, obczaić gruntu. <laughs> E, I myślę, że chyba sobie przyniesiemy tutaj e, ponton.
Ponton.
Właśnie, myślimy o pontonie, żeby tutaj ściągnąć ponton i go zostawić. No bo w Anglii jest tak, że no raczej tutaj nie ma tak, żeby ktoś miał go zabrać, także jeżeli on tu zostanie, to on tu po prostu zostanie i nikt go stąd nie zabierze. Także też by było fajnie, żeby każdy korzystał z tego pontonu, każdy mógł tu przyjść, popływać sobie, żeby było fajnie. No wiadomo, bezpiecznie oczywiście przede wszystkim. Także no, no i tyle. Także pozdrawiamy Was, kochani, życzymy Wam dużo szczęścia. Pamiętajcie, że jesteście szczęściarzami, chodźcie na spacery, Cieszcie się z tej natury, poznawajcie swoje okolice, bo widzicie, mieszkam tutaj już akurat w tym regionie pięć lat, a ogólnie trzynaście i nie wiedziałam o tym miejscu, dopiero się niedawno o tym dowiedziałam, także jestem zachwycona, że piętnaście minut ode mnie jest coś tak pięknego. No, no i to by było na tyle. Pozdrawiamy i do usłyszenia. Mua, mua. Uff, cudownie, nie? Mm. N H S.
A, no tak.
Bosko. Sieć jeszcze?